Henryku, dla pana to miejsce szczególne, ale jakby pan chociaż nam wskazał, jak szliście tutaj, dobrze? I co się tu działo?
No, właściwie żeśmy, tak jak mówiłem, żeśmy minęli te pierwsze te posterunki, pierwsze te e, linie i właściwie żeśmy nie wiedzieli, w którą stronę iść. I zaczęliśmy błądzić. Żeśmy dochodzili tam aż do tej ulicy, chyba tej, te, tamtej, drugą stronę, właściwie zupełnie byliśmy, że tak powiem, zorientowani gdzie. I w końcu tam, gdzie żeśmy doszli, nawet nie zauważyliśmy, weszliśmy w zasieki z drutów kolczastych. A za tymi zasiekami był bunkry niemieckie, bunkry z bronią maszynową. No i nagle, ni stąd, ni zowąd, nagle jak na nas chlusnął ogień z tych, z tych bunkrów, przede mną szedł Jerzy, kapitan Jerzy, i jemu sam od samych podmuchu pocisku nie miał paska na hełmie. Mu hełm zwaliło. No i chcieliśmy się cofnąć, a między nami, właściwie to na, ta nasza grupa, to właściwie było większość berlingowców, bo tam było ze stu pięćdziesięciu chyba berlingowców albo więcej. Chcieliśmy się cofnąć, a tu wszędzie druty kolczaste, zasieki. I ci berlingowcy na tych drutach się powieszali i ci Niemcy tak z karabinów maszynowych strzelają po tych berlingowcach. Jerzy znalazł przy drutach drzewo powalone. I mówi, tutaj na te drzewo. Żeśmy się wspięli na te drzewo i żeśmy po tym drzewie przeskoczyli na drugą stronę drutów. A tutaj tych berlingowców tam dosyć sporo poległo na tym, w tym miejscu. No i później właśnie tutaj żeśmy przeszli, myśmy trafili w ten budynek, to jest budynek Muzeum chyba Ziemi. Ale coś nie ten pusty, jakiś nieznany. No więc szukamy dalej. I wchodzimy tutaj, akurat tutaj też posterunek, przy samym wejściem stoi dwóch Niemców. I my weszliśmy do budynku. A Niemcy nawet mnie jeden Niemiec za rękę złapał i się coś dopytuje. Ja go tam odepchnąłem i lecimy do środka tego budynku, ale teraz trzeba się z niego wydostać. Wchodzimy do, na jedno piętro, a są zasłonięte te okna y, workami z piasku i, i dyktami zabite.
No chcemy te, te warki wywalić, ale to wszystko mocne. Jerzy mówi, idziemy na drugie piętro. Wyżej wyjdziemy. Idziemy dalej. Też worki są, ale już mniejsze. Odwalamy te worki, wychylamy się, a tam bardzo wysoko, bo tutaj akurat skarpa jest, to jest o jedną kondygnację wyżej, a pod nami grunt kamienisty. No to skakać nie można. Cofamy się z powrotem. A tutaj ci Niemcy są. I dopytują się od nas. I myśmy tych Niemców odepchnęli. I równo, i wychodzimy. I Niemcy zdezorientowani wyrzucili flarę do góry. I tutaj tak idziemy rzędem. I jeszcze Jerzy mówi, równo iść, nie chować się. I tutaj idziemy wzdłuż, jasno jak w dzień, bo ta flara jak rozjaśniła. Ci Niemcy z tymi, i tylko czekamy, jak w plecy dostaniemy, zaczną strzelać. Bo się, słyszymy, że jak oni szykują broń, ale idziemy równiutko i żaden strzał do nas nie padł. I żeśmy tutaj przeszli. A jeszcze trzeba powiedzieć jedną rzecz. Nim żeśmy tutaj doszli, nim żeśmy się na te zasieki drutów kolczastych natknęli, to w pewnym momencie słyszymy, że idzie patrol niemiecki. I patrol niemiecki doszedł, żeśmy na niego wyskoczyli. Oni byli strasznie przerażeni. No ale teraz zabraliśmy im broń. Ustawiliśmy, ale co z nimi robić? No i właśnie też nam ten, to jeszcze ten blond był, pomógł i do Niemców tam, tam broń im oddaliśmy. O, że, że mają się szwendać po nocy i tak dalej, i tak dalej. I że i poszli sobie, żeśmy zostawiliśmy ich. Więc żeśmy kilka razy tutaj żeśmy się spotkali z Niemcami. No i później stąd żeśmy już przeszli. Jak flara zgasła, to od razu żeśmy się rzucili tutaj do, a tu jest teraz wykop i dół. Do tego dołu schowaliśmy się. No i dalej żeśmy się przeszli i budynek jakiś. I teraz co robić? No, więc narada, a właściwie tylko nas zostało cztery osoby. Taka duża grupa wyszła, a tylko cztery osoby zostały.
No więc ja nawet Jerzemu proponuję, żeby gdzieś tutaj znaleźć jakieś ruinki i, i wziąć się zamelinować na dzień i w nocy dalej iść. No i tak rozmawiamy się, naradzamy. A tutaj koło nas nagle, kilka metrów od nas głos. Kto tu? Okazuje się już posterunek polski Śródmieścia. Tylko ten, co był na posterunku, zasnął sobie. I, i, i nasza rozmowa obudziła go. No i tak żeśmy doszli do, do Śródmieścia.
Panie Henryku, ale tak y, pan jednak y, był y, dal, dalej, y, jakby nie składał broni. Chciał pan walczyć. I dlaczego pan chciał walczyć? Dlaczego? Zresztą pan kiedyś powiedział, że to powstanie to nie była, nie była klęska, nie?
Ale oczywiście powstanie według mnie nie było.
Ale i nie złożyliście broni.
Nie, nie. No i ostatnio już w Śródmieściu, a jeszcze właśnie kilka osób, które się później zagubiło, następnego dnia, że tak powiem, doszło. Także nasza była już grupka. Już chyba była dziesięć, dziesięć osób prawie. No i była ostatnia odprawa prowadzona przez pułkownika Radosława. No i pułkownik Radosław nas zebrał i mówi tak, no wojna się jeszcze nie, powstanie upadło, owszem. No niestety przewaga niemiecka była za duża, pomocy nie było. No niestety koniec powstania, ale nie koniec wojny. Wojna jeszcze nadal trwa, okupacja jeszcze jest. Polska nie jest wolna. Więc kto się czuje na siłach, to będziemy dalej walczyć. Więc proponuję, żeby każdy na własną rękę wydostał się z Warszawy. I spotkamy się poza Warszawą, właśnie okolice Brwinowa, Podkowy Leśnej, Milanówka i tam reaktywujemy, odbudujemy nasz oddział i będzie dalej walka. Ale kto się czuje już zmęczony, nie ma sił, to nikt do nie, nie będzie miał pretensji do nikogo, jeżeli zrezygnuje. No i okazało się, wszyscy jacy byli na tym, na tym ostatnim, na tej ostatniej odprawie. Po krótkim czasie żeśmy się właśnie w tych okolicy Brwinowa, Podkowy Leśnej, Milanówka spotkali.
I właściwie odbudowaliśmy oddział. Już nawet po kilku tygodniach już mieliśmy broni tyle, że nawet wystarczyło nie na uzbrojenie plutonu, ale i kompanii. Także byliśmy dalej gotowi jeszcze do, do, do działania.
Panie Henryku, na zakończenie, co by nam pan powiedział?
No, no powiedziałbym, jest w tej chwili Polska. A jaka będzie ta Polska, to od obywateli zależy. Nie od władz, od obywateli. Więc raczej jest tutaj moja prośba, że trzeba teraz, jak już jest Polska, to trzeba starać się, żeby była silna, silna gospodarcza. No szczególnie teraz, teraz jeżeli Polsce nawet zagraża, jest zagrożona Polska ze wschodu, więc tym bardziej potrzebna konsolidacja i siła. Więc życzę wszystkim, żeby mieć siłę budowy dalej Polski.
Słuchajcie, ja w, y, y, znaczy nie jest jeszcze to koniec, bo jeszcze wejdziemy do środka. Agnieszka nas zaprasza, mamy zgodę pana dyrektora, żeby tutaj wejść y, i wejdziemy, zobaczymy to historyczne miejsce. Tu chciałem wam pokazać, że są tutaj realnie postrzelane te mury. Nie? To ta historia jest tutaj też obecna. W środku Agnieszka mówi, że są jeszcze ładnie postrzelane. Zobaczymy. Nigdy tam nie byłem, też jestem bardzo taki ciekawy tego, tej willi. Słuchajcie, chciałem wam bardzo podziękować, bo pomysł był trudny, karkołomny, ale po prostu widząc, że tyle osób dotarło, było z nami, uważam, że to jest po prostu wielka sprawa, w ogóle to, to dzisiejsze spotkanie. Więc dziękuję przede wszystkim panie Henryku, panu, że pan jest prawdziwym, twardym żołnierzem i no po prostu pokazał pan tak, bo licząc raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i pół, sześć i pół godziny plus dojazdy, pan Andrzej mówi. Więc dziękuję panu Henrykowi, dziękuję panu Andrzejowi i
Ja od siebie chciałem podziękować za życzenia i, i towarzystwo. Mieć takie urodziny w takim towarzystwie to każdemu z Was życzę. Dziękuję bardzo.
słuchajcie, wchodzimy.
Ale właśnie nie, nie.
Halicz pierwszy, my za nim.
Wjeżdżamy.